Księga Wolności, prosta technika i już przez naukę wybadana. Jeśli my zapisujemy coś sobie w harmonogramie i pozwalamy czasem oku ludzkiemu na to spojrzeć, to umysł przypomina o tym sobie i to realizuje w pierwszej kolejności. Jeśli więc będziemy mieć dwie słodkie koleżanki i nie wiemy, z którą się spotkać, a przez przypadek powiesimy zdjęcie jednej na ściany, a zdjęcie drugiej nosimy tylko w głowie, to po prostu poruszając się po swoim pokoju i nie patrząc specjalnie na to zdjęcie, bo tylko nasza uwaga gdzieś tam to rejestruje, ta podświadomość, wtedy coraz wyraźniej będzie rosła w nas, nieuświadamiana przez nas z początku chęć spotkania się tylko z tą koleżanką, której zdjęcie widnieje. Wielu wpadło na to, by tworzyć pamiętniki, ale w tych pamiętnikach zaczęli bardzo szybko opisywać tylko to, co było dla nich ważne, jak i to, co chcieliby się stało. I nie trzeba było tego pamiętnika otwierać co dzień. Można to było robić co jakiś czas, a to, co było tam zapisane, realizowało się znacznie szybciej, w większym zakresie niż to, co chcielibyśmy, żeby się stało, ale nie było tam odnotowane. Można to też, moi drodzy, uprościć. Można też narysować sobie na karteczce to, na czym nam bardzo zależy. Na przykład napisać: jestem odważny, dzięki temu moje życie się zmieni. Chcę być bogaty, choć wiem, że muszę zacząć od bogactwa w sobie. I coś, parę takich drobnostek przyklejamy na drzwi. Drzwi są umowne. To jest miejsce, na które, choć my nie zwracamy na to uwagi, ale na które zawsze okiem spogląda umysł. Otwieramy je i zamykamy, patrzymy tylko na ten przestwór, który się robi, ale oko ludzkie i umysł dostrzega tę karteczkę tutaj, która jest. My już nie. My sobie możemy o niej przypomnieć dopiero po miesiącu albo po 2 latach, jak będziemy drzwi czyścić, ale umysł to rejestruje i on wie, że to musi być realizowane. I on wprowadza ustawienia we własnym obszarze, w swoich zapisach, ustawia tak emocje, by to było realizowane. On tak nami manipuluje, by stało się to, na czym nam zależy, choć obraz rzeczywistości jaskrawo temu przeczy. Potem ustawia się właściwie myślenie, emocje, <laughs> psychika, jej stany, strukturę ruchu i tak dalej. Relacje z ludźmi też się ustawiają tak, żeby to, co jest na karteczce tej Księdze Wolności napisane, się zrealizowało.